Jak daleko sięga Twoja nadzieja? Każdy ma nadzieję na coś. Dzieciaki z podstawówki myślą o przeniesieniu klasówki. Człowiek, który się dorabia, ma nadzieję, że trafi w totka. A jak daleko sięga Twoja nadzieja? Na co masz nadzieję? Czy masz na tyle wyobraźni, żeby mieć nadzieję na zbawienie? Czy masz na tyle wyobraźni, żeby oczekiwać z nadzieją przyszłego życia z Jezusem i tu, na ziemi, żyć tak, aby je osiągnąć? Sięgaj dalej.